Oto pieczone. Tu są ziemniaki już ten. A tu takie ten zielone, wszystko tu jest dane, ziemniaki, wszystko tego. Pieczone. Pieczone ziemniaki. Tu wyglądają ziemniaczki. I tu są już jarzynki, wszystko dane. Pieczone ziemniaki, mniam. Pieczone. Pieczone, zapraszamy na pieczone. Pyszne.pl, pieczone, mniam, mniam. Bardzo pyszne pieczone. I będą się smażyły pieczone.
Co tu robisz? Przyszedłem do ciebie, ale nie martw się, nie zajmę ci dużo czasu. Co tym razem?
Ziemniaczki. Trzeba zastawiać, żeby były na drugą godzinę i będzie obiad pieczone dzisiaj, pyszne pieczone, bardzo pyszne pieczone, mniam, mniam. Pyszne
Mniam, mniam, mrum, mrum.
Mniam, mniam, pyszne. O tak. Zapraszamy.
Mówiłaś, że nie ma sensu więcej próbować, a ja wystarczająco się już upokorzyłem.